Tak, drodzy bracia wojownicy, drogie siostry, towarzyszki wojownikom, wszyscy tutaj obecni. Po katechezie nastąpi błogosławieństwo Najświętszego Sakramentu, Najświętszego Sakra- Najświętszym Sakramentem i z tej racji, że u nas w kolegiacie jest wystawienie całodniowe, więc każdy według własnego uznania niech pomyśli, ile może czasu zostać, czy może, czy nie może. Tutaj na chwilę adoracji Najświętszego Sakramentu w ciszy. Tak, chciałbym, byśmy tę dzisiejszą medytację biblijną przeprowadzili w oparciu o rozważanie tajemnicy różańcowej, tajemnicy radosnej, tajemnicy nawiedzenia świętej Elżbiety. Akurat w tej tajemnicy różańcowej wspaniale widać to, co Kościół opisuje w dokumentach nauczania społecznego, swojego nauczania społecznego, mianowicie o roli wierzących w świecie, o roli katolików w świecie. I Kościół opisuje to działanie, tą obecność, a jak dożyjemy października, to już jest pomysł na następną katechezę, opisuje za pomocą trzech słów: widzieć, ocenić i działać. Od lipca jestem diecezjalnym duszpasterzem Akcji Katolickiej i Akcja Katolicka właśnie, a myślę, że wy jako ci, którzy żyją wiarą w życiu społecznym, może też politycznym, rodzinnym, to należycie szeroko do szeroko rozumianej Akcji Katolickiej, chociaż może nieformalnie, to jednak można było powiedzieć, że ten opis rzeczywistości, to nasze, nasza obecność w świecie jak najbardziej pasuje do tej rzeczywistości, w której się znajdujemy. Widzieć, ocenić, działać. Kiedy patrzymy na osobę Maryi, kiedy patrzymy na jej sytuację, w której się znalazła, to można było powiedzieć, że Maryja tutaj uosabia Kościół, który działa w świecie. Po pierwsze widzieć. Maryja widzi. I pierwsza rzecz, którą chciałbym powiedzieć w tym widzeniu. Myślę, że pamiętacie taki moment uzdrowienia niewidomego w Ewangelii, kiedy Jezus go uzdrawia tak jakby na dwa etapy. To takie trochę z jednej strony dziwne, ale na dwa etapy. Pierwszy raz go, pierwszym etapem tego uzdrowienia jest to, że on zaczyna widzieć ludzi jako drzewa. Czyli zaczyna widzieć kształty. Z człowieka, który nic nie widzi, zaczyna postrzegać jakieś kształty. I Jezus mówi, idzie dalej ze swoim uzdrowieniem, po to, żeby mógł prawidłowo widzieć.
I tak myślę, że ta pierwsza myśl o tym widzeniu to jest to, że wielu ludzi dzisiaj widzi. Widzi. Ale wielu ludzi dzisiaj nie widzi prawidłowo. Najprościej zadać sobie pytanie, co to znaczy prawidłowo widzieć? Odpowiedź jest bardzo prosta. Umieć patrzeć tak, jak patrzy Bóg. Umieć patrzeć tak, jak patrzy Bóg. Jednym z darów Ducha Świętego jest dar mądrości, jest także dar rozumu. Te dary właśnie mają pokazywać człowiekowi, czy jest po to są dane, by człowiek umiał wychodzić poza swoją rzeczywistość tylko ziemską, poza tylko ludzką i zaczął patrzeć tak, jak patrzy na pewne rzeczy Bóg. Dopóki patrzymy na nasze życie, na naszą pracę, na każdą naszą aktywność, tylko w sposób ludzki, to można było powiedzieć, że jesteśmy podobni do tego uzdrowionego w pierwszym etapie. On widzi, widzi jakieś kształty. Może nawet jest w stanie odróżniać pewne rzeczywistości, ale jeszcze nie widzi z pełną ostrością. To, co daje nam wiara, to wiara, można było powiedzieć, poszerza nasz horyzont, czy raczej pogłębia nasz horyzont patrzenia. Że widzimy nie tylko w sposób ludzki, że widzimy nie tylko w sposób taki, można było powiedzieć, jak jesteśmy nauczeni, ale staramy się widzieć coś więcej, dostrzegać pewną rzeczywistość, która istnieje obok. No jak mi tutaj nie wspomnieć ostatniej sytuacji z rekolekcji małżeńskich, przesympatyczna taka sytuacja, rekolekcje w sierpniu. Od razu mi się przypomniała sytuacja z rekolekcji, gdzie też byli wojownicy Maryi, a przy okazji też inni mężczyźni, związana z posiłkiem. Nie wiem, czy pamiętacie posiłek w Drohiczynie, śniadanie, czterdziestu chłopa, pięknie wyszykowany stół szwedzki. No ale że panie pracujące w seminarium, bo tam były rekolekcje, nauczone były szykować na dziesięciu kleryków, tu znienacka czterdziestu chłopa. Piątek, przypominam, był, była kolacja, chleb i woda, więc żołądki działają na podwójnym biegu. Stół szwedzki, wiadomo, kto pierwszy przyszedł z modlitw, ten lepszy. I tak się okazało, że po, dwudziestu, po yy, początku tego śniadania ze dwudziestu wzięło jedzenie, dwudziestu stoi nad pustym stołem.
No i na zasadzie, a myśmy myśleli, że doniosą. No doniosą. Tylko zanim się napisało kartkę, zanim to przysłali, bo to tam winda jeszcze była dwupoziomowa, to dwudziestu chłopa się patrzyło, jak dwudziestu szamało. Już nie mówiąc o tym, że jeszcze wielu zostawiało jeszcze rzeczy, które nie dojadło. No bo się wzięło więcej. I tak samo było na rekolekcjach teraz, a dotyczyło to mniejszego chłopaka. Były naleśniki. Te dzieciaki, jak się dowiedziały, że naleśniki są wieczorem, znaczy jak powiedziałem wieczorem, że jutro będą naleśniki, część z tych dzieci nie poszła na modlitwy, już czekała przy stole na naleśniki. No i siedział koło mnie taki Michał. Ja patrzę, chłopaka może, może z osiem lat, może dziewięć, może ciut więcej. Michał ma całą kupę tych naleśników. Wątpię, żeby je zjadł. Mówię, dlaczego wziąłeś tyle naleśników? Mówię, czy starczy dla wszystkich tych naleśników? Możesz sobie wziąć na początku trochę, później sobie pójść następne, jeżeli jeszcze są. Ale daj spróbować innym. I Michał był tak kulturalny, tak grzeczny, że to mnie rozłożyło. W pewnym momencie Michał mówi tak. Czuję się niezręcznie. Chyba powinienem zmienić stolik. Mówię, nie Michale, to, że czuję się niezręcznie, to nie znaczy, że masz zmienić stolik, tylko podziel się naleśnikami. Ze dwa dni temu dostałem es em es od mamy, która powiedziała, proszę księdza, ta historia ma dalszą kontynuację. Gdzieś byli na innym wyjeździe i Michał już wiedział, że nie trzeba walić całej kupy na talerzu, bo jednak są też inni, którzy mogą chcieć doświadczyć. To też mi pokazało pewną sytuację, już gdzieś to w kazaniu powiedziałem, że dzisiejszy świat czuje się niezręcznie. Czuję się niezręcznie i zmieniam żonę. Czuję się niezręcznie, zmieniam męża. Nie reperuję tego, co jest we mnie, tylko czuję się niezręcznie, po prostu. Tak działa ten świat. Kulturalnie, grzecznie, ułożono, ale niestety nie dotykający istoty. I od razu mi ta sytuacja przyszła, kiedy patrzyłem na tego Michała, z tą naszą sytuację z, z rekolekcji męskich, i od razu tak mi to kojarzy. Co widzi człowiek? Więc współczesny człowiek widzi, mówię na tym przypadku, koryto. Kto pierwszy, ten lepszy. To właśnie jest taki sposób patrzenia świata. I patrzymy, że tak funkcjonuje ten świat, w którym żyjemy. Jak się dorwałeś, bierz. Bierz. Denerwujemy się na polityków, że to świnie przy korycie? No to zróbmy rachunek sumienia z wielu innych zachowań naszych. Ja mówię naszych, ze mną włącznie.
Gdzieś taka mentalność jest. Maryja patrzy, można by powiedzieć, bardzo ostro, bardzo dogłębnie. Po pierwsze, ona zauważa działanie Boga w swoim życiu. Widzi Boga. Zatem widzi rzeczywistość nie tylko płaską, nie tylko co jest związane z ziemią, z ciałem, z biologią, z fizyką. Maryja widzi również rzeczywistość nadprzyrodzoną. To jej otwarcie na Słowo Boże, to jej fiat, można powiedzieć, otwiera przed nią zupełnie inny sposób postrzegania rzeczywistości. I z tego postrzegania rzeczywistości Maryja widzi, że jest jeszcze drugi człowiek. Jest Elżbieta. Jest Elżbieta. Otwiera tu ją na drugiego człowieka. Można by powiedzieć, że w naszej naturze ludzkiej każdy z nas ma zranioną naturę przez grzech pierworodny i w tej naturze ludzkiej mamy zamknięcie się na siebie, mamy zamknięcie perspektywy patrzenia, zawężenie tej perspektywy patrzenia. I nam księżom jest to bardzo niebezpieczne, ale myślę, że ludziom w małżeństwie też to jest bardzo niebezpieczne. Zawężenie patrzenia na siebie samego. Kiedyś do młodzieży powiedziałem, mojej harcerskiej młodzieży, że kiedy dziewczyna chce wyjść za mąż za chłopaka, musi zmierzyć się z trzema tak zwanymi wrogami. Może to słowo wróg nie jest najbardziej adekwatne, ale oddaje rzeczywistość. Na początku musi się zmierzyć z przyszłą teściową, bo przecież zabiera jej jej synka. A mamuśki bardzo to przeżywają. Synkowie zresztą również. Bardzo często mają problem z odcięciem od tak zwanego cyca. I nie wiadomo, kto jest ważniejszy, czy mamusia, czy żona. Proszę to sobie pomyśleć. Pierwszy wróg. W cudzysłowie, żeby było jasne, bo nie zachęcam wojowania z teściowymi. Po drugie, a może na to trzeba było powiedzieć pierwsze, narcyzm. Lustereczko powiedz przecie, kto jest najpiękniejszy w świecie. Współczesny człowiek jest zapatrzony przede wszystkim w lustro. I siebie widzi. I siebie widzi. Jeżeli widzi innych, to tylko jako tło. I trzeci tak zwany wróg to jest pornografia. Bo jeżeli dziewczynie się uda te trzech wrogów, tych trzech nieprzyjaciół pokonać, jest nadzieja na dobre małżeństwo.
Widzieć coś więcej w lusterku mojego życia. Przejrzeć się w lusterku mojego życia. Jest takie piękne opowiadanie, nie wiem czy prawdziwe, ale takie opowiadanie o człowieku, który poszedł do rabina z takim zapytaniem, dlaczego jest tyle zła w świecie, dlaczego tak ludzie patrzą tylko na siebie. I rabin mu powiedział, spójrz przez okno, co widzisz? No to on wymienia, widzę spacerujących ludzi, widzę budynki, widzę drzewa, widzę całe otoczenie, wszystko powiada. Mówi, dobrze. I wziął rabin pazłotko, włożył za szybę. A co teraz widzisz? A to on odpowiedział, widzę siebie. A co więcej widzisz? Nic więcej nie widzę. Są takie przesłony, je można różnie nazywać, bo ktoś powie, że to chodzi o pozłotko, że to chodzi o srebro, czyli można najprościej powiedzieć, że chodzi o kasę, ale można powiedzieć, że jest wiele różnych takich pazłotek, które zasłaniają nam sposób patrzenia na drugiego człowieka. Najprościej mówiąc, powiemy to grzech. Grzech, który z nas zamyka na siebie. Grzech, który tylko każe patrzeć, że widzę tylko siebie i swoje sprawy. Zamyka mnie na siebie. Natomiast można by powiedzieć, że tych pazłotek wymieniać można by było wiele, wiele różnych. Sposób patrzenia. Patrzeć na Boga, szukać takiego patrzenia, jak Bóg patrzy, a to z kolei otwiera na patrzenie na drugiego człowieka. I znowu patrzeć na tego człowieka tak, jak widzi Pan Bóg. Skoro ja mam chęć zjeść śniadanie, to brat, który też przed chwilą wstał, z pewnością jemu też towarzyszy takie pragnienie. I tylko tyle. Wystarczy. Przykład bardzo banalny, ale zobaczcie, jak pewne rzeczy się od razu klarują. Drugi moment to jest ocenić. Widzieć, ocenić. Ocenić rzeczywistość. Ocenić sytuację, w której się znajduje. Dokonać, można by powiedzieć, jakiejś refleksji nad tą rzeczywistością. To znaczy przemyśliwać tą rzeczywistość. I znowu można było powiedzieć, że wielu ludzi dzisiaj, a u młodych to jest naprawdę, bym powiedział wprost, jakby grzech ich codzienny, nie przemyśliwuje, działa tu i teraz, w oderwaniu od konsekwencji, w oderwaniu od jakiejś odpowiedzialności. To, co rozwala naszą szkołę, a może już ją rozwaliło, to jest to, że uczeń ma prawa. I wierzcie mi, są w stanie mnie jako nauczyciela zagiąć statutem szkoły, wszystkimi regulaminami. To znają wyśmienicie. Są w stanie wyliczać frekwencję do jednej godziny.
w której regulamin nakazuje, że jest klasyfikowany. Tylko tyle, co potrzeba, nic więcej. Więc tu i teraz tymczasem ocenianie, można powiedzieć takie Boże ocenianie, maryjne ocenianie, to nie jest ocenianie na tu i teraz. To jest patrzenie na pewną konsekwencję, na pewną odpowiedzialność, na patrzenie na tą pewną rzeczywistość w kontekście całości, która się dzieje. Może to naszym drogim paniom jest trudniejsze, bo bardzo często kobiety, tak się mówi w psychologii, patrzą szczegółami. Dla nich świat jest zbudowany tak jak mozaika i każdy ten kamyczek jest najważniejszy na świecie. Mężczyźni, tak jak mówi psychologia, widzą całościowo. Jak widzą małą pierdółkę, no to są w stanie to jakoś przejść, no bo ona nie rzutuje aż tak na całość. Kobieta się skupi na, na cząstce, nagle się okazuje, że jest koniec świata. Więc dobrze, że jesteśmy tak dopasowywani, że się wzajemnie jakoś uzupełniamy. Widzieć w całości. Widzieć tą sytuację w całości. Raz się coś stało, to nie zawsze, to nie znaczy, że zawsze się stało. Raz coś tak powiedziałem, to nie znaczy, że zawsze taki jestem. Używać odpowiedniej miary. Maryja ocenia sytuację i rzeczywiście staje wobec sytuacji, że nie dość, że tak się wyrażę, sama jest w stanie błogosławionym, to jej krewna Elżbieta, która jest o wiele od niej starsza, też potrzebuje pomocy. Jest w stanie błogosławionym. Maryja już o tym wie. I teraz Maryja ocenia własne mo- możliwości, własne umiejętności i widzi, że jest potrzebna Elżbiecie. Ocenić. I tu jeszcze dwie rzeczy chcę zwrócić uwagę przy tym ocenić. Ocenić sytuację, wypowiedź, czyn, ale nie człowieka. To, co bardzo często, a teraz to zobaczycie, no wy tego nie będziecie widzieć, ale przy spowiedzi to widzieć, można widzieć nagminnie. Za chwilę kampania wyborcza, będziemy świadkami nawalanki, zresztą ta nawalanka już dobrze trwa, bo była tak zwana prekampania. Jedna strona nawala na drugą, druga na trzecią i to jest kołowrotek. Później oni idą razem, jak to się przysłowiowo mówi, wódkę piją, a na dole jest dopiero rejwach przy okazji spotkań różnego rodzaju. Ocenić czyny, poglądy, decyzje, ale nie człowieka. I bardzo często przy spowiedzi mówię, używamy bardzo często podobnych słów. Mogę powiedzieć głupek, idiota, a mogę powiedzieć głupio zrobił, głupio powiedział, głupio wybrał.
To jest, można powiedzieć, delikatna różnica. Człowiek, a jego czyny. Bardzo często u nas to się wszystko jakby tak zlewa. Głupio się zachowałeś. Idiotycznie się zachowałeś. Zrobiłeś to tak, jak nie powinieneś. To nie jest twoja, nie jest twój styl, nie jest twoja miara. Ocenić czyn, a nie człowieka. Z czynem, z decyzjami, z wyborami, z jakimś postępowaniem nie muszę się wcale zgadzać. Ale człowieka kocham. Dlatego tu zobaczcie, jak bardzo często niestety ten współczesny świat myli tolerancję z akceptacją. I młodzi mają tu też pomieszanie z poplątaniem. Każą nam akceptować. Akceptować, kochać ja mogę człowieka. Czyny, wybory, decyzje mogę tolerować. A w związku z, ze słownikową de- definicją tolerancji, tolerancja to jest cierpliwe znoszenie. Ja mogę cierpliwie znosić czyjeś wady, to nie znaczy, że ja akceptuję. Ale akceptuję człowieka, który ma te wady, które cierpliwie znoszę. No chyba tego wam nie trzeba tłumaczyć, jesteście w większości w małżeństwie, to wiecie, że kochacie żonę, kochacie męża, chociaż to nie są aniołowie. Proste. I wobec drugiego człowieka jest dokładnie tak samo. Kocham człowieka, akceptuję człowieka, toleruję jego poglądy, jego wybory, jego decyzje, z którymi niekiedy się zupełnie nie zgadzam, ale na które nie mam wpływu. Po prostu cierpliwie je znoszę, ale nie muszę ich wcale akceptować. I rzecz już ostatnia do oceniania. Pan kościelny widzę już w gotowości bojowej, ale jeszcze chwilę. Oceniać, oceniać według kryteriów Bożych. I to, co jest piękne w sakramencie pokuty, staje wobec prawdy. Tego, co mówi Pan Bóg. Mogę powiedzieć ogólnie taki przykład. Kiedyś, kiedyś sto lat temu, nie wiadomo gdzie, nie wiadomo w którym kościele, dziecko Boże się spowiada, mówi grzechy. Ale z wyznania tych grzechów wynika inny grzech, którego ona nie mówi. To była dziewczyna akurat. I ja ją zapytałem o ten grzech, o tą sytuację. Mówię, a to? No tak. Mówię, a dlaczego tego nie mówisz? Ona mówi, bo ja nie uważam tego za grzech. Ja mówię, mnie guzik obchodzi, co tu uważasz za grzech, co nie. Kiedy klękasz do kraty konfesjonału, to szef ma rację. Nie ty, nie ja. Albo coś jest złe, albo coś jest dobre. Tak jak szefo mówi, a nie co mi się wydaje.
Ocenić podług tego, co mówi szefo, czyli Pan Bóg. Jak Pan Bóg mówi nie kradnij, to nie kradnij. Ja mogę znaleźć okoliczności łagodzące, tak jak w świecie. Ja mogę pokazać pewne sytuacje. Natomiast ogólnie zasadą jest, normą moralną jest nie bierz tego, co do ciebie nie należy. Koniec, kropka. I rzecz już ostatnia. Widzieć, ocenić, działać. Niestety bardzo często zostajemy na drugim poziomie. Przypomnę, o czym bardzo często niestety zapomina się, że jednym z warunków sakramentu pokuty jest zadośćuczynienie. Czyli oprócz tego, że widzę, że uczyniłem zło, oceniłem to zło, właściwie nic z tym nie robię. Obrobiłeś komuś tyłek? Idź to odwracaj. Źle kogoś potraktowałeś? Idź przeproś i wynagródź. Tak? Nie tylko tyle, że ja żałuję za grzechy i koniec. Konfesjonał urósł, spuchł z moich grzechów, no ale odpuszczone, alleluja do przodu. Ukradłem komuś rower, żałuję za grzechy. Nie, nie. Najpierw oddaj ten rower i jeszcze wynagródź straty. Zadośćuczynienie. Widzieć, ocenić, działać. Widzieć, ocenić, działać. Bardzo często to Małkowski powiedział, twórca harcerstwa, czy może Baden-Powell, teraz możemy się pomylić, że nie tyle jest wart człowiek, co przemyślał, nawymyślał i tak dalej, ale tyle, co zaczął czynić. W sferze myśli, wyobrażeń, planów, idei często jesteśmy bezkonkurencyjni. Działać. Widzieć, ocenić, działać. To, co widzę, wchodzi w czyn. I to jest logiczne. Tak jak jest z wiarą. Stare powiedzenie jeszcze z czasów komuny, niestety dzisiaj często odgrzewane, wierzący, niepraktykujący. No żenua. Widzę, działam. To jest część mojego życia. Wchodzę w te życie. Nie ma czegoś takiego jak wierzący, niepraktykujący. Tak jakby ktoś powiedział, że jeżdżę rowerem, ale nie mam roweru. Ale jestem kolarzem. Ale nie mam roweru. No takim jesteś kolarzem. Tak jakbyś powiedział, że jestem mężem, ale nie mam żony. No, to nie jesteś mężem. Proste. Widzieć, ocenić, działać. Wejść w działanie. Nie w aktywizm. To, co bardzo często prze, prze tego, prze, jak to się nazywa, przestrzegałem i kiedyś to się łukowiaki na mnie jeszcze zezłościli, bo gdzieś to powiedziałem, a to było nagrane. Powiedziałem, nie pchać się we wszystkie akcje. Spokojnie. Macie rodziny. Ej, było wielka obraza, bo uh, jak on tak powiedział. Wielkie tłumaczenie, przepraszanie i w ogóle.
Nie aktywizm, bo czasami aktywizm jest ucieczką. Roztropnie zobacz, ile mogę. Ale nie też uciekanie, nie też wycofywanie. Ale mogę tu i tu, tak i tak. Mogę wtedy i wtedy. I wtedy jestem na sto procent. Ale nie mogę codziennie na przykład. Proste. Działanie, nie aktywizm. Uczestnictwo, ale nie pracoholizm. Bardzo to jest ważne. Czasami działanie wyraża się w niedziałaniu. I żeby to zrozumieć, ostatnie zdanie już. Miałem tak, trochę mi to minęło, że jak widziałem, że się ktoś gurzy z robotą, to mówię, zostaw to, ja to zrobię. I człowiek wreszcie zrozumiał w pewnym momencie, że to jest głupie. Nie ja to zrobię. Naucz się i to zrób. Bo jak ja komuś zabiorę tą robotę, to on się nigdy nie nauczy. Myślę, że to przerabiacie jako ojcowie przy swoich synach. Wiadomo, że zrobimy to szybciej, lepiej, mamy większe doświadczenie. I czasami mówimy, jak on ma to robić, to już lepiej ja to zrobię. Czasami działaniem jest, że nie będzie już działał. Tylko mądrze był, pokazywał. Szalenie istotne. Maryja działa, bo Elżbieta potrzebuje pomocy. Zatem zapraszam do Akcji Katolickiej, ale i tak was trzymam jako akcję katolicką, bo ci, którzy żyją w świecie, działają dla świata, ale działają z Bogiem, to, to jest właśnie ta akcja katolicka. I właśnie ta nasza aktywność na wielu różnych polach działania, niech ona naśladuje Maryję właśnie w tym jej byciu obrazem Kościoła, który jest w świecie. Widzieć, ocenić, działać. Resztę przegadajcie z Jezusem przy Najświętszym Sakramencie, jak macie jeszcze trochę czasu. Zwrotka pieśni i błogosławieństwo.